Witam serdecznie. Kolejny odcinek Satisfactory. <clears throat> W sumie to e, troszkę więcej chaosu, żadnych rewelacji, ale w sumie za chwilę zamierzam zbudować kosmiczną windę, więc hmm, no nie chciałbym też tak zupełnie um, no tak, jedna koparka nie daje rady. Hmm. E, chyba włożymy jej ślimaczka. To troszeczkę poprawi. Hmm. Gdzie jest ślimaczek w tej chwili? Tutaj. Hmm. E, no dobra, na razie go wyjmę. Mhm. Bo już tego nie potrzebuję. Jak widać tutaj komponenty potrzebne do zbudowania kosmicznej windy. Mhm. No tak, pracuję półtora raza szybciej, więc może troszeczkę to bardziej widać na taśmociągu. A tutaj hmm, no nie bardzo widać. Trzeba by postawić drugą koparkę żelaza, ale za chwilę zaczną się braki energetyczne, a nie chcę budować kolejnej spalarki, e, bo jak widać, no na tym etapie nie ma się co rozpędzać. Las troszeczkę deszczowy został <laughs> wycięty. Dobrze nazywane jest e, ta e, mapa, nazywana jest pustynią, więc zróbmy wszystko, żeby nią była. Hmm? Okej, dobra. Co ja chciałem? Aha, no żelazo najbliższe jest tam. Trochę to logistycznie nie bardzo. E, póki co <clears throat> poza wizualnym u. <coughs> Poza efektem wizualnym no to gra nie bardzo się różni od tej do tej pory. Dobra, masz tu kopa na początek, a, a ja w drodze wyjątku zrobię troszeczkę tych żelaznych płyt. Ui, no tak, oczywiście chaos. Trudno gdziekolwiek dojść. Uuu, no właśnie, tego się obawiałem. A, trzeba włączyć system.
Wow, a czemuż to? Czyżby gdzieś zabrakło paliwa? Nie. Mm. A, no tak. W takim razie... Hmm, tu mam paliwo. Na razie jeszcze pamiętam, gdzie co mam, ale później w chaosie nie będę pamiętał, ponieważ ta fabryka przez moment była wyłączona i produkowała biopaliwo. Um, proszę bardzo. Bezpiecznik. I ruszamy z koksem. No, tak. A ja idę wyprodukować więcej żelaznych płytek. Ja wiem, to dość nudna procedura. Zresztą e, głos znikąd zaczął coś wspominać o tym, że bardziej skomplikowane, e, bardziej skomplikowane ustrojstwa nie będą możliwe, e, nie będzie można ich wyprodukować ręcznie. Trochę, hmm, trochę to sprawę komplikuje, bo w zasadzie większość gry można by było przejść ręcznie pykając. No, <laughs> trochę by to zajęło, sądzę, że na pewno zajęłoby to znacznie dłużej. Hmm. Gdzie by tu postawić kosmiczną windę, żeby nam nie przeszkadzała później? Hmm. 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 To tak, to będzie miejsce dobre na elektrownię, ale z drugiej strony no dostęp do windy musi być... E, tak, tak. W sumie będzie nowa fabryka, ale najwyżej sobie ją potem rozbierzemy. E, ile mam betonu? No nie za dużo, nie za dużo. Chciałem wy- wybudować platformę jakąś. Hmm. Fundament pięć. No łe, to nie, to nie. To postawimy windę gdzieś tu na pustyni, a potem dobudujemy do niej całą resztę kiedyś, a jeżeli zacznie nam przeszkadzać, to ją usuniemy. Hmm. Eee, no dobra. Hmm. No tak, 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 tak. O. Hmm? O.
Nie, drugiej nie, nie, nie będziemy budować. Tak, a wow, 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 lecą elementy. <laughs> Tak, elementy już wszystkie poleciały? Tak, aha, bo tu mamy dopiero zaczep kosmicznej windy. Lina jest spuszczana z orbity. Mm, tak. Ale właściwie to coś dokładnie takiego musiałoby się dziać. Gdybyśmy chcieli zbudować kosmiczną windę, to co wcale nie jest takie fizycznie niemożliwe. I właśnie najprawdopodobniej wyglądałoby to dokładnie w ten sposób, że znakomita większość tej windy byłaby budowana w kosmosie. No dobra, teraz zbudujmy fundament taki, żeby można było tutaj cokolwiek. A, tylko, że tak. Hmm. E, tak, żeby można było dojść do tej windy. E, nie to, tak. O, no, ha, ha, ha. A, teraz będzie nam przeszkadzać. Wow. Hmm. Winda. A nie, brakuje mam materiałów po prostu. Przeszkadza gracz. I można by było to postawić, gdybym miał żelazne płytki. Hmm. No dobra, zobaczmy, co winda chce. pięćdziesiąt, ee, pięćdziesiąt inteligentnych poszyć. Pamiętam to. Eee, wzmocnione żelazne płytki. Montera trzeba będzie gdzieś ustawić, ale zanim monter... Mm, hmm, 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 hmm. Zastanawiam się, czy to nie czas na budowę fabryki z prawdziwego zdarzenia, ale chyba nie. Chyba jeszcze nie. Dopiero w epoce węglowej będę budował drugą fabrykę, a na razie będę starał się unowocześnić tą. Przydałoby się jeszcze jakieś żelazo, bo tutaj przez rozdzielacz to tak trochę to słabo działa. Jednocześnie produkuję i płytki, i śruby.
Przydałoby się też same pręty żelazne gdzieś zostawić, bo w niektórych recepturach są wymagane. Ale jak wstawię tutaj rozdzielacz na pręty... Hmm, nie. Te unowocześnienia wszystkie to dopiero kiedy będę miał elektrownie węglowe, bo inaczej to niestety troszkę się zajadę energetycznie. Trzeba by było chyba pójść ściąć resztę lasu. <laughs> Ech. Co prawda, no nie, no muszę jeszcze gdzieś e, zmontować e, montera. Czy mogę już cokolwiek? Logistyka klasy drugiej. Co ona daje? No, w sumie to przydałoby się to. I co potrzebuję? No tak, oczywiście. No, oczywiście. A, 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 zaraz, zaraz, zaraz. Aha, dobra, idę. Hmm. Lampka. Idę wyłączyć e, fabryczkę śrub, ponieważ potrzebuję pręty. No tak to niestety z początku wygląda. Przy okazji trochę zaoszczędzimy na biopaliwie. Las deszczowy został już prawie wycięty. No, musiałbym dość daleko chodzić po te paliwo. Hmm. Trochę go tu mam, ponieważ nie potrzebuję nic miedzianego. Nie. Uporządkujemy sobie. Weźmiemy wszystko. Wszystko, wszystko. Teraz tak, no szkoda, że nie da się wyłączać taśmociągów. Ech. Ech. Dobra, maszynę najpierw wyłączymy. Mhm. Teraz rozbierzemy taśmociąg. Nie, tej maszyny nie wyłączymy, ale, znaczy nie rozbierzemy, ale wyłączymy. Kabli też na razie nie potrzebujemy, natomiast będzie to dobry czas na e, trochę wyprodukowanie biopaliw.
No i? Aha, no tak. <laughs> Wyłączona maszyna na pewno nie będzie działać. Ha. Ha. Eee, no wygląda imponująco. Szkoda, że nie widać podpór z tej odległości. Hmm. To nie jest dobre miejsce, ale nie szkodzi. Na razie, na razie niech sobie będzie. Później można ją rozebrać i złożyć gdzie indziej. Zobaczmy, czy jakieś badanie możemy przeprowadzić. Nie. Ha, no tak. <laughs> To już wiem, po co mi był. Eee, po co był mi ee, przewód. Czy kabel. Kabel to czarny jest? Problem w tym, że w rzeczywistości kabel i przewód. No nie, to co tutaj mamy, to jest drut miedziany, a nie żaden przewód. Chyba że produkują go od razu polakierowanego. Wtedy staje się przewodem. A, zresztą. Eee, trzysta, trzysta, trzysta. Zróbmy wszystko, co możemy, bo potem do konstruowania rzeczy nie mam e, płytek. A, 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 żelazny pręt. Nie, no to nawet nie warto. Dobra. Płytki też w fabryce się wyprodukują, a te będą tutaj na prędce do tego. Dobra. W zasadzie cel na dzisiejszy odcinek stoi tutaj. Jest no, dość imponujący. Więc króciusieńki odcinek z budowy windy kończymy. Dzięki za oglądanie. Wkrótce następne odcinki. No i to wszystko. Do zobaczenia.